Dzień doberek, tu WR-ek, kolejna prezentacja z cyklu Krótko i na temat. Tym razem powiem, co jest ruskiego w Polsce. Jeśli zastanawiacie się, po jakiego grzyba ta prezentacja, no to chyba nie za bardzo interesujecie się wydarzeniami na świecie. Władimir Władimirowicz i prowadzona przez niego polityka przekracza kolejne granice. Rosja napada na inne państwa, morduje niewygodnych ludzi, tworzy embarga na polską żywność, a do tego grozi i prowokuje. Jakby porównać ją do buldoga, to bijącą mu z pyska pianą można by spokojnie napełnić półlitrowy kufel. A co najgorsze, taką politykę Putina popiera zdecydowana większość społeczeństwa. Istnieje jednak cień szansy, że to ulegnie zmianie. Unijne sankcje stają się coraz bardziej odczuwalne. Mocno przyłożył jej także rozwścieczony ukraiński naród, który postanowił bojkotować rosyjskie produkty, których kupował do tej pory całkiem sporo. Logika jest prosta. Mniej kasy w budżecie to mniej kasy na dozbrajanie kraju. Polacy przyłączyli się do tej akcji w 2014 roku po embargu na polskie jabłka. Ty także możesz dorzucić swoje 3 grosze i zacząć działać na złość Putinowi. Wróćmy do pytania, co jest ruskiego w Polsce? Długo nie myśląc można powiedzieć, że najwięcej zapewne ruskich agentów i pań lekkich obyczajów, licząc wagowo oczywiście. Na sztuki pewnie ruskich pierogów. Na tych ostatnich jednak nie zalecamy bojkotować, bo to tradycyjnie polskie danie. A tak bardziej serio to typowych rosyjskich marek, które można by zbojkotować, jest niewiele. Jest to efekt tego, że kapitał z byłego kraju rad nie jest nad Wisłą zbyt mile widziany. I nic nie wskazuje na to, że to się w najbliższej przyszłości zmieni. Wadom i zaletom takiej sytuacji można by poświęcić oddzielną prezentację. Niekwestionowanym plusem są na pewno możliwości nacisku na Polskę. Brak miejsc pracy, które można by zlikwidować, działa politycznie na naszą korzyść. Inna sprawa to podejście Rosjan do inwestycji. Jakby chcieli u nas wybudować wielki zakład produkcyjny, nikt by specjalnie nie protestował. Oni jednak wolą przejmować to, co działa i zarabia, a do tego jest dla nas ważne. A na to, miejmy nadzieję, zgody nie będzie. Przejdźmy do samej listy tego, co z Rosji sprowadzamy. Najwięcej, jak można się domyślić, surowców energetycznych. Import z Rosji pokrywa około 93% krajowego zużycia ropy i około 70% gazu ziemnego. No nie da się tego tak łatwo przeskoczyć. Inaczej sytuacja wygląda z węglem kamiennym. Krajowe wydobycie mogłoby w pełni pokryć nasze potrzeby, a mimo to węgiel ze wschodu płynie do nas szerokim strumieniem. Próżno szukać na bryłkach uśmiechniętej gęby Putina czy symbolu sierpa i młota. Surowiec ten, gdy już do nas trafi, niejednokrotnie sprzedawany jest jako polski, i niemal nie sposób go odróżnić. Oczywiście zachęcamy do pytania w składach węgla, czy mają towar krajowy, ale pewności niestety mieć nie będziemy. Największe zaniedbania leżą tu po stronie rządu, który woli dopłacać setki milionów złotych do polskich kopalń, zamiast zlikwidować źródło ich problemów. Przejdźmy teraz do listy konkretnych marek. Tu każdy znajdzie coś dla siebie. Pierwsza dla kierowców. Łukoil. Jedna na 50 stacji u nas należy do rosyjskiej sieci. Nad następnymi niemała łezka się w oku kręci. Wszak nie jeden Polak jest z nimi związany emocjonalnie. A co po niektórzy mają te marki we krwi w każdy weekend. Chodzi o byłe polskie wódki, takie jak Żubrówka, Soplica, Absolwent, Bols, Palace czy Royal. Zarabia na nich firma Russian Standard, właściciel firmy CEDC. Co ciekawe, czerpie ona również zyski z dystrybucji takich imprezowych klasyków jak wino Carlo Rossi, piwa Budweiser i Corona czy whisky Grants. Miałeś ostatnio kaca? No, teraz już wiesz dlaczego. Swoją drogą przykre jest to, że dopuściliśmy do sprzedaży takiej wódki jak Żubrówka. Nad jej walorami smakowymi można by dyskutować, ale czyż nie jesteśmy właśnie z niej znani na świecie? Kolejna dla tych przy komputerach. Kasperski. Dobrze oceniany antywirus, ale czy na pewno bezpieczny? Poza nią są jeszcze dwie podobne, choć mniej znane marki Outpost i Dr. Web. Jest też coś dla pań, marki Kari, Centro oraz mniej znana Odgi. I chociaż, no przynajmniej oficjalnie, Putin nie paraduje po Kremlu w szpilkach tych firm, można je z powodzeniem zastąpić polskimi markami. Z bardziej znanych firm, jakie jakiś czas temu przejęli Rosjanie, warto wymienić także Cenegę, dystrybutora takich tytułów jak Assassin's Creed, Civilization, Far Cry, Total War, Anno czy Dark Souls. Rosjanie mają także swoich producentów gier, takich jak Akella, Maddox Games czy Ice Peak Lodge. Jednak próżno szukać tam hitów na miarę naszego Wiedźmina. Są także dwie firmy budowlane, Hochtief i Strabag, w których swoje udziały ma przyjaciel Putina Oleg Deripaska. Nie są one jednak na tyle znaczne, żeby trzeba było płakać nad budowanymi przez nie drogami. Niestety, kto by ich nie wybudował, i tak po roku będą dziurawe. Co jeszcze? Na pewno ruskie samoloty z Aerofłotu, suplementy od apteczki Agafi czy musztarda Rustica. I tyle. Jak można było zaobserwować, nie ma zbyt wielu marek do bojkotowania. Wielu z nas zapewne nigdy nie sięgnęło po żadną z nich. I najlepiej niech tak zostanie. Na złość Putinowi.